Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Nie ma gola!
Efektowne podcięcie, ale zupełnie nieskuteczne. Ależ pewnie.
Brawo, brawo, brawo! No, nie wygląda zbyt pewnie.
Fatalna próba!
Chciał go oszukać, nie udało się! Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie.
Umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ależ opanowanie tego zawodnika, niesłychane. Nie ma gola!
Za dużo luzu, za mało koncentracji.
Ależ napięcie, jeśli trafi do bramki, zapewni swojej drużynie zwycięstwo.
Fatalnie przestrzelił.
Daleko od bramki. Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego. Sam chyba nie wierzy, że strzeli. Ach, ledwo, ledwo, ale jednak wpadło.
Najważniejsze, że jest gol. To może być najważniejszy moment tego meczu.
Ciekawe, jak zdecyduje się uderzyć. Chyba zżera go trema.
Wytrzymał do końca.
Znakomicie strzelił. Ważą się losy tego meczu, czy uda mu się uratować drużynę przed porażką.
Trafia.
Piłka wpada do siatki. Wyraźnie brakuje mu pewności siebie.
Nie trafia!
Coś nieprawdopodobnego jak spudłował. Ależ presja od tego karnego zależą losy tego spotkania. Wytrzymał bramka, koniec, koniec!
Wojna nerwów w końcówce, ale w końcu mamy rozstrzygnięcie.
Por su cooperación.